Ale masz kosę.
No.
<laughs>
Ale długa.
Robi wrażenie.
Biega w klatce. Wszyscy tu są. Za B S-em wszyscy. A, dobrze, cicho, prawie wyszło, prawie wyszło.
Aj.
Jeden rotuje z B, chodźcie. A, dobra, wy już weźcie, czy możecie cofnąć?
Ja mogę cofnąć z
Dobra.
No to B jest czyste.
Idę.
No Cypher miał Stingera, więc...
Lol.
O!
O, grali Forza?
Aj.
Jezu, jak się zlękłem.
Valorant to nie jest straszna gra, pamiętaj.
<laughs> Co ty robisz?
Prezenty rozdaję.
Jak ty fleszujesz, gałganie? Zawijaj te flesze tako dłotą. Dwóch C T. Ja mam wylew.
Trzech.
Jest Spike!
Defuję cały czas.
Co ja zrobiłem?
Nie, ja mam wylew. C T i Heaven.
Kur... Sześć!
Ajajajajaj, fake.
Sześć H P mu zostało!
<laughs> Nie, ja to ult, ultuj lampy, ultuj lampy.
No. Dzień dobry.
Usmażyłeś typa. Dobrze, cichacz. A! Udało się!
Teraz na side.
Aj.
Tym razem siadły noże. Chodzą huka. B S zaskoczyli. Ja mam zero, ale Clove i Jetka w B S-ie. Ja czekam, czekam.
Backside last.
O.
Do prawej. Dobra.
Chyba, chyba A jest.
A.
A coś tutaj kombinują
A, bo u nas...
Albo
oponenci.
Oni stoją na rogu wszyscy!
fejkują.
Znaczy wszyscy, ze, ze trzech ich było.
Po headzie. To nie nasz.
To nie nasz.
<laughs>
O Jezu, ile razy ja miałem taką sytuację, że to nie da.
Słyszę T P K, patrzę na mapę, nie ma żadne, żadnego naszego tego sojusznika w T P ku.
Wow.
Myślę... <laughs> No, no i nie. Tretka stała przed moim ultem.
O!
<laughs> dziewięćdziesiąt dwa Phoenix, czterdzieści Harbor.
Myślałem, że to...
trzydzieści pięć Clove.
O.
Oh shit, not good.
Fuck.
O kurde.
Ajajaj.
<laughs> Aj, aj.
Niedobrze.
To jeszcze nie ten moment.
<laughs>
<laughs> No takie strzały. <laughs>
Nana.
Cały czas jak coś gadasz, to słyszymy.
Uuu!
U, jak dał, jak noży.
Uuu!
U, jak daje.
Ale ciśnie.
Jak leci.
Weź wylecz.
Nie!
Jak nie Wiktus.
Mleko.
<laughs>
pięćdziesiąt, Feniks.
Poci się, poci się.
Dawaj lotkę, da fucka i zbejtuj dla Oleksa. Ale oni wiedzą o nim. Pod tobą, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej. Pod tobą, Oleks YouTube. Dawaj, defuj, defuj. Olo, defuj! Co ty robisz?
Lampy last. Lampy last. Lampy, lampy.
Lampy, co ty robisz?
Lam.
Ty masz wylew.
<laughs>
<laughs> O, panowie,
Ja pierdolę.
Olek.
co wy?
Och.
Wylew taktyczny.
Podajdą.
Plantuję B. Kurna!
Jeszcze widzę twoje stopy.
Nie!
Upsi.
Aj, aj.
Wracamy od razu.
Lecimy, robimy im kanapkę.
Ale nie na pełnej tuchedzie. Jak nas sprzedał, co za tuchet.
Jeszcze jeden. Oj, oj.
Chuj.
Oj, oj, oj.
<laughs> Aj, aj, aj.
Wylew. No.
No, G G. <laughs>
Ale Olo nas zbejtował w ostatniej rundzie. Na pełnej leciał, jak my plecy robimy.
Ogram, ogram nas mechanicznie. <laughs>